Słuchajcie, my się już zebraliśmy, idziemy sobie na spacer i patrzcie, to jest ten płaszczyk z Zary. I myślę, że prezentuje się bardzo fajnie. Co? Naprawdę fajnie wygląda.
To jest od Turcji.
To jest z Turcji, to jeszcze z...
To też Turcji.
<laughs> I to jeszcze z Turcji. Ty cały jesteś...
No buty też Turcji.
Bo ty też masz z Turcji. Ty jesteś...
Ale skóra, oryginał skóra.
No tak, skórzane.
I to jest mango.
A ty jesteś cały z Turcji, wiesz?
No, lubię Turcję.
Turecki oryginał jesteś.
Nie.
Nie?
Turecki oryginał to jest źle.
To źle.
No tak, to jest nie taki...
Podróbki to są, tak?
No to jest taki oryginał materiał.
A ty, no to jaki ty jesteś?
No po prostu Turek.
Turek. <laughs> Tak, po prostu Turek, słuchajcie.
Patrz, patrz tam.
No widzę. No słuchajcie, udało nam się zebrać. Dojechaliśmy już do centrum. Jesteśmy teraz w Ogrodzie Saskim i powiem wam, że naprawdę nie mogę wyjść z podziwu, jaką piękną jesień mamy. Ja wiem, że to potrwa jeszcze tylko tydzień pewnie, ale kurczę, te kolory, te liście pomarańczowe, naprawdę wygląda to rewelacyjnie. I w ogóle teraz Może mężu powiesz, gdzie pójdziemy później?
No idziemy jakiś kawa.
Idziemy na kawę, a może nawet na herbatę.
Albo herbata.
Tak, właśnie mąż mi...
Albo ciasto.
Albo ciasto, albo może wszystko. Właśnie mąż mi przypomniał, że niedaleko nas jest bardzo fajna turecka restauracja. Więc zaraz się do niej udamy i też wam pokażemy. Właśnie sobie przypomniałam, że oni naprawdę robią super wypieki tureckie. Mają simity, mają borki. No, wszystko, co dusza zapragnie i wszystko, czego nam już zaczyna powoli brakować. Także zaraz wam sam zabierzemy, natomiast jeszcze sobie troszkę pospacerujemy, bo jak widzicie, nie jest tak zimno, a jest naprawdę pięknie.
Najlepsze dzień chodzić.
<laughs> Najlepszy dzień na chodzić, na spacer.
Tak. Spacer.
<laughs> Wiele z was pytało, dlaczego mój mąż nie mówi po polsku do kamery. No słuchajcie, no powiedz wszystkim, dlaczego nie mówisz po polsku do kamery?
Bo no, nie wiem, jak to mówić tak bardzo dobrze.
No właśnie, on jeszcze...
Rozumiem dużo, ale jeszcze mam gramatyka problem.
Tak, no właśnie, więc tak jak słyszycie, trochę...
Nie wiem. Trudny język.
No bardzo trudny język. Mąż się jeszcze uczy polskiego, cały czas się uczy i pewnie całe życie będzie się uczył. Natomiast jemu po prostu jest wygodniej mówić po angielsku, bo nie czuje się tak dobrze komfortowo z gramatyką, natomiast ja go będę, wiecie, trochę motywować, bo wychodzi mu to super i naprawdę mówi świetnie po polsku. Także nad gramatyką jeszcze pracujemy, ale idzie mu coraz lepiej. <laughs> Słuchajcie, to miejsce wygląda bardzo niepozornie, jak mały kebab, ale naprawdę jest to pyszne jedzenie, więc wchodzimy. Teşekkürler. Ziemniaki. Borek ze szpinakiem, simit, a na deser mamy baklawę i takie ciasto z pistacjami, turecka herbatka, także jakbyście nie wiedzieli, to jesteśmy dalej w Warszawie. Nie ma na sytuacji już.
Pas de soleil, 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 pas de soleil.
Słuchajcie, my już po naszej tureckiej restauracji. Restauracja nazywa się Simit House, jak pewnie widzieliście, i zjedliśmy tam naprawdę pyszne borki. Simit był genialny, co?
Tak.
Popróbowaliśmy jeszcze ciast, także naprawdę warto tam pojechać. Herbatka też była pyszna, turecka. Także tutaj właśnie ty jeszcze rozmawiałeś sobie z tym szefem kuchni tam, że on przyjechał z Turcji, słuchajcie, więc on naprawdę gotuje, znaczy piecze w sumie prawdziwe tureckie przysmaki.
Tak, on jest taki szef, kucharz z Turcji, taki bardzo, nie wiem, jak to powiedzieć, experienced.
No. Doświadczony.
No i on jedzie tutaj,
I pracuje sobie, tak?
no, pracuje i gotuje wszystko sam, no.
Tak.
Taki to jest oryginał tureckiej cukiernia, tak.
Tak.
Bo dużo ludzi tutaj nie wie, jak to zrobić takiego i tylko taki
Kopiują, tak?
kopiują, dlatego to jest nie taki samo smak. Ale ten guy, ten kucharz było bardzo dobry.
A, że on oryginalny robi receptury, tak?
Tak.
A nie kopiuje z jakichś przepisów. No właśnie, więc naprawdę, jeżeli jesteście w Warszawie, to zachęcamy, bo miejsce było pycha.
Tak.
My już się z wami żegnamy, także dziękujemy wam bardzo za oglądanie. Ja zapraszam was bardzo serdecznie do subskrypcji. Jeżeli jesteście tutaj nowi albo jeszcze nie subskrybujecie, to koniecznie to zróbcie. I do zobaczenia w kolejnym. Pa, pa!
Pa, pa.
Słuchajcie, zamówiłam moim kotom jedzenie. Zaczęłam powoli rozpakowywać do ich szafeczki i tak. Jeden już czeka grzecznie, a drugi śpi w kartonie. Już się załadował. Ojejku. Lubisz kartony, co? Także kotki wiedzą, co dobre. Wiedzą, że coś do nich przyszło. Ach.